Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Magnes. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam już drugi odcinek z mojej kwietniowej wycieczki do Zakopanego. Tym razem dwie wille w stylu zakopiańskim, Atmę i Kolibę. Zapraszam do oglądania. Pierwsza, którą willa, którą wspomniałem, czyli Atma, została zbudowana po roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym przez Józefa Kasprusia Stocha jako pensjonat, czyli budynek wynajmowany letnikom. Był początkowo zbudowany jako parterowy dom. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku dobudowano piętro, przebudowano wnętrza, wprowadzono udogodnienia, kanalizację, prąd, piece, ogólnie polepszenie komfortu. Nazwa tej willi, Atma, pochodzi z sanskrytu i oznacza duszę. Była nadana przez letników, urlopowiczów w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Ale głównie willa ta jest kojarzona z postacią kompozytora Karola Szymanowskiego. Mieszkał tu w latach od tysiąc dziewięćset trzydziestego do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Wcześniej odwiedzał Zakopane, ale wtedy tylko jako gość. Tworzył tu właśnie, to właśnie w tym miejscu Karol Szymanowski utworzył niektóre ze swoich ważnych utworów, między innymi czwartą symfon-, symfonię koncertującą oraz drugi koncert skrzypcowy. W willi tej bywało też wielu przyjaciół artysty i ważnych osób ze środowiska literackiego, jak i muzycznego. Po tym jak Karol Szymanowski opuścił tę willę, budynek został użytkowany przez różnych lokatorów. Pomysł przekształcenia willi w muzeum istniał już po jego śmierci, ale dopiero w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku udało się go zrealizować. W latach od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego dzięki inicjatywie dziennikarzy Zdzisława Sierpińskiego i Jerzego Waldorfa zbierano środki na wykup willi. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku przekazano ją Muzeum Narodowemu w Krakowie. I oficjalnie muzeum jest otwarte dla zwiedzających od szóstego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Opuszczając willę Atma, przeniesiemy się teraz do innej willi w stylu zakopiańskim, a mianowicie willi Koliba. Willa Koliba została wzniesiona w latach od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego na zlecenie Zygmunta Gnatowskiego, ziemianina z Podola i miłośnika sztuki ludowej Podhala.
Autorem projektu był Stanisław Witkiewicz, który chciał stworzyć styl architektoniczny, inspirowany lokalnymi tradycjami, drewnem, sztuką góralską, jako alternatywę dla popularnych wówczas stylów uzdrowiskowych, tak jak na przykład tyrolskich czy szwajcarskich. Warto zaznaczyć nazwę Koliba. W gwarze góralskiej oznacza szałas pasterski, koleba to symboliczna nazwa, bo budynek inspirowany był architekturą ludową, choć pełnił funkcję willi mieszkalnej i wystawienniczej. Po śmierci Gnatowskiego w tysiąc dziewięćset szóstym roku willa została sprzedana jako kolekcja etnograficzna, przeszła do Muzeum Tatrzańskiego. W czasie drugiej Rzeczpospolitej i dalej willa miała różne funkcje: dom wypoczynkowy, potem po wojnie dom dziecka, sierociniec. Podczas okupacji niemieckiej bu- budynek pełnił rolę siedziby Hitlerjugend, ale przetrwał bez większych zniszczeń. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Koliba została wpisana do rejestru zabytków jako obiekt o znaczeniu historycznym. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych na przełomie prowadzono remont konserwatorski, prace zabezpieczające, odzys- odzyskiwanie historycznych elementów, przywracanie wyglądu z początku dwudziestego wieku. I od czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku willa pełni funkcję muzeum stylu zakopiańskiego imienia Stanisława Witkiewicza oddziału Muzeum Tatrzańskiego. I zgodnie z założeniami stylu jest to pierwszy dom wybudowany w tym stylu architektonicznym, te, tego typu. W takim razie kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam za obejrzenie. Proszę zostawić subskrypcję i kciuka w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!